Kowary. Miasto z tradycjami. Kowary. Miasto aktywnego wypoczynku. Kowary. Miasto u stóp Karkonoszy. Witamy w Kowarach. Miasto Kowary położone jest w Sudetach Zachodnich, na pograniczu Karkonoszy, Rudaw Janowickich i Kotliny Jeleniogórskiej. Od czasów historycznych było związane z górnictwem i tkactwem. Dzięki doskonałej lokalizacji u podnóża Karkonoszy, bogatej historii i gościnności mieszkańców, rozwija się intensywnie w kierunku turystyki, tworząc niepowtarzalne produkty turystyczne skierowane do odwiedzających z Polski, jak i z zagranicy. Kowary – miasto z tradycjami. Założenie i rozwój miasta Kowary związany był głównie początkowo z wydobyciem rud żelaza i kowalstwem, później z tkactwem, a po II wojnie światowej z eksploatacją rud uranu. Pozostałością po górnictwie są dziś sztolnie, uruchomione dla zwiedzających. Towarzyszą im wspaniałe tradycje walońskie, dawnych poszukiwaczy i górników. Wiek XVIII i XIX przynosi rozwój włókiennictwa, a miasto zasłynęło z produkcji dywanów smyrneńskich w fabryce dywanów Kowary. Atrakcje Kowar. Najważniejsze atrakcje miasta to gotycki kościół parafialny pod wezwaniem imienia Najświętszej Maryi Panny, budynek klasycystycznego ratusza oraz zabytkowe kamienice Starówki z połowy XVIII wieku, Pałac Nowy Dwór, Pałac Ciszyca i wzgórze Radziwiłłówka wraz ze sztucznymi romantycznymi ruinami, późnobarokowa kaplica Świętej Anny. Kamienny most na Jedlicy z 1725 roku wraz z pomnikiem Jana Nepomucena. Na szczególną uwagę zasługuje ulokowany w Kowarach Park Miniatur Zabytków Dolnego Śląska oraz Dom Tradycji Miasta, a także wspomniana już wcześniej podziemna trasa turystyczna Sztolnie Kowary.
Kowary, miasto u stóp Karkonoszy. Oprócz zabytków istotne znaczenie mają walory przyrodnicze. Bliskość gór i Karkonoskiego Parku Narodowego sprzyjają uprawianiu różnych form turystyki. Służą temu trasy piesze i rowerowe, narciarskie i jeździeckie. Stoki gór tworzą doskonałe warunki do uprawiania paralotniarstwa. Kowary to również miejsce uzdrowiskowe. Znajduje się tutaj zespół szpitalno-sanatoryjny Wysoka Łąka i Bukowiec oraz kompleks Jelenia Struga Spa Resort. Kowary – miasto aktywnego wypoczynku. Wydarzenia. Na szczególne uznanie zasługują cykliczne wydarzenia zarówno o charakterze kulturalnym, jak i sportowo-turystycznym. Do najważniejszych, a zarazem najciekawszych imprez należy zaliczyć Ligę Sań Rogatych z finałem w marcu, międzynarodowym zjazdem saniami rogatymi z okolic Przełęczy Okraj do Kowar. Latem to kolarski wjazd Kowary Okraj z wersją szosową i MTB. Ponadto kowarska majówka, powitanie lata, kowarskie grillowanie, międzynarodowe seminarium Shotokan i zawody karate, międzynarodowy turniej piłki nożnej juniorów, Dni Kowar, zlot duchów podziemi, warsztaty tkackie Kowary i międzynarodowe sympozjum sztuki włókna, kowarska Barbórka, otwarcie sezonu zimowego oraz najazd świętych Mikołajów na Kowary. Zapraszamy do Kowar, do miasta z tradycjami i miasta aktywnego wypoczynku.